W dniu dzisiejszym ma miejsce Wielka Majówka Timac Agro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jest to już kolejna majówka, która się odbywa, jest organizowana przez Timac Agro dla ich, dla naszych klientów. E, Przygotowujemy specjalne atrakcje, które mają zachęcić ich do tego, aby właśnie mogli wysłuchać tutaj prelegentów. Dzisiaj zaprosiliśmy do dyskusji kadrę, jeżeli chodzi o właśnie, mm, rozmawiającą na temat zrównoważonego rolnictwa. E, Był z nami w dyskusji, brał udział profesor Szczepaniak, pan profesor Łukasz Sobiech, doktor Krawiec oraz doktor Jerzy Pruchnicki. E, Tematem dzisiejszej dyskusji było Farm the Future, e, rolnictwo przyszłości zaczyna się dziś, a więc chcieliśmy mówić o tym, co trzeba zrobić, żeby rolnictwo przyszłości mogło się rozwijać i dobrze funkcjonować. Dużo poświęciliśmy kwestii, e, zrównoważonego rolnictwa, tego jak do tego podejść, w jaki sposób radzić sobie, aby to rolnictwo mogło rzeczywiście być zrównoważone, a jednocześnie przynosić właśnie zysk dla rolników. Oczywiście ten panel to wstęp do tego, co się będzie działo, e, później wieczorem, ponieważ dzisiaj odbędzie się oczywiście losowanie nagród dla tych, którzy biorą udział w loterii. A żeby wziąć udział w loterii, nasi klienci zakupili nasze produkty. Więc każdy, kto zakupił minimum trzysta litrów, e, produktów Timac Agro, płynnych produktów, płynnych rozwiązań, dostał los, miał udział w loterii i dzisiaj wieczorem rozstrzygnie się właśnie, kto z nich zostanie zwycięzcą, kto otrzyma tą nagrodę lub pozostałe, to Toyoty, Aygo, e, czy, czy Quady. To są nagrody, które są dla naszych klientów. No i również dzisiaj ciekawa oferta na następny ciekawy wyjazd, który organizujemy. Myślę, że również spodoba się naszym klientom.